Yo, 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 spizgany ziomale, wracamy na G four Skinsa zrobić konkretny młyn na stronce. Wy oczywiście pamiętajcie o moim kodzie promocyjnym SKUTY, który dodaje wam pięć procent przy każdym doładowaniu, a dla nowych użytkowników oczywiście daje jedną skrzyneczkę Milspeka. Mordeczki, ja na starcie chciałbym wam przypomnieć, że sama strona, jak i moje materiały są dostępne tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. No i również pamiętajcie, że razem z tym odcinkiem macie nowy konkurs na Discordzie, link jest w opisie, a dzisiaj dla was do wygrania jest zajebisty skin na Digla o wartości dziewięćdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Oczywiście zostaw łapę pod tym filmem, jej subskrypcję kanału i napisz dowolny komentarz. Mordeczki, dzisiaj wlatujemy na grubo, mamy dwa tysiące złotych, no tutaj bez dwudziestu pięciu złotych praktycznie dwa klocki siedzą, no i oczywiście mamy zajebistą emeczkę tutaj w ekwipunku. Dzisiaj postaram się przynajmniej jej nie sprzedać tutaj gdzieś po drodze. No i zauważyłem, mordeczki, że tutaj wyszły oczywiście nowe skrzynki, więc będzie trzeba w nie wlecieć. Ostatnio się zastanawiałem, co to są skrzyneczki za nowe skrzyneczki właśnie na bitwach. No i tutaj, kurczę, na samym dole obczaiłem, że jest taki nowy mini evencik. Mamy cztery nowe sztuki, zajmiemy się nimi oczywiście troszeczkę później. Na sam start przetestujemy sobie dwie nowe skrzyneczki partnerów. Oczywiście dzisiaj w odcinku wlecimy sobie w tą tańszą za dwadzieścia osiem złotych. No i jestem ciekaw, nigdy tego ziomeczka, y, nie widziałem. Podejrzewam, że jakiś ziomuś oczywiście z zagranicy, więc zobaczymy sobie, co jego skrzyneczka oczywiście potrafi. No i tutaj widzę, że na samym dole są no słabsze skiny na trochę większych procentach, tak około siedemnaście procent. Tutaj mamy szesnaście kropka trzysta, czternaście procent, pięć procent. No i tutaj wyżej już powinny być troszeczkę lepsze ceny. No tutaj jeszcze te dwa skinki są słabe. Zobaczmy sobie, czy no tutaj jeszcze pomiędzy są powstawiane takie nam również małych procentach tańsze, y, skiny, ale to nie oznacza, że skrzyneczka może być słaba. Zobaczcie, jak tutaj pięknie to się prezentuje na samej górze. No i kurczę, naprawdę sporo jest tutaj kosek do zgarnięcia. Już nie mówię o kosie za dwa tysiące prawie osiemset, e, złotych, zero przecinek zero jedenaście procent. Nie wygląda to aż tak źle, tym bardziej, że skrzyneczka kosztuje jedyne dwadzieścia osiem złotych. Z tego co widzę, pięćset osiemdziesiąt dwa razy została otworzona. My dzisiaj sobie w nią wlecimy, no i zobaczymy, jak to będzie oczywiście się kręciło. Na sam start myślę, że pootwieramy sobie parę razy ją tutaj, e, oczywiście no, przy zwykłym openingu, a potem wlecimy sobie na bitewkę. Te tańsze skiny będziemy sprzedawać, żeby mi się to nie pomieszało z tym, e, z tą emeczką, którą mam oczywiście w ekwipunku. No i tutaj mamy trochę lepszą nagrodę, sześćdziesiąt siedem złotych. Dobra, pięknie tutaj skinek oddał. Będziemy sprzedawać, no nie ma co, kurczę, naprawdę, razy dwa co najmniej tutaj nam poleciało. Nie gadajcie.
O, ale to było blisko, tak bliziutko, prawie gucik nam wypadł. Ja pierdykam, ale znowu ten fajny, e, skinek, więc i tak jest to na plusik. Mamy zero przecinek zero, prawie pięćdziesiąt procent na to, kostka sześćset sześćdziesiąt dwa złote, no bardzo blisko, szkoda, że nam to nie wyleciało, bo naprawdę tutaj już by było, e, za grubo, nawet bym rzekł. Zobaczmy, zobaczmy, ej. Kurde, znowu było blisko tego skina, co jest grane, no i... A to jeszcze inny skin, czekajcie, on to w ogóle trzysta trzydzieści złotych, więc zajebista akcja. Dobra, może trafimy, może trafimy jeszcze coś tutaj mocnego. Jak na razie ze cztery pięć razy otworzyłem tą skrzyneczkę i myślę, że to będzie pora, żeby sobie oczywiście przejść na trzy sztuki naraz. Zmieńmy sobie tego modzika. No i osiemdziesiąt cztery złote płacimy w sumie za takie otworzenie trzech sztuk naraz. No ale tutaj te skinki to za bardzo mnie nie rozpieszczają, z tego co widzę, naprawdę słabiutko. Niecała złotóweczka, osiemdziesiąt cztery poszło i nie ma. Sprawdźmy sobie dalej oczywiście. No i tutaj jakaś kąska przeleciała. No powiem wam szczerze, że troszeczkę lepiej mi to oddawało pojedynczo, jak otwierałem trzydzieści dwa złote. No jesteśmy aktualnie stratni około niestety stu złotych przy tej skrzyneczce, ale może nas coś tutaj jeszcze zaskoczyć, albo tak naprawdę możemy jeszcze się zaskoczyć w bitwie. Proszę, emeczka za sześćdziesiąt dwa złote. No dobra, niestety to otworzenie również nam dało na minusik i może trafiliśmy tego fajnego skinka, koska przeleciała. Sztyleto. Ile ten sztyleto tutaj kosztuje? tysiąc siedemset prawie, ja pierdzielę, dobre są tutaj, e, ceny tych skinków, podoba mi się to. No dobra, myślę, że to otwa-, o-, ostatnie otwarcie i dupa, dupa blada. Wlećmy sobie po pięć sztuk naraz. Co jest grane? Ile ta A W P kosztuje? sto trzy ziko, ty. Kurde. Nieźle, nieźle się tu zaskoczyłem. No dobra, to było profitowe otworzenie, więc w sumie pyknijmy jeszcze jeden taki laścik na rozchodniaczka i myślę, że będzie dobrze, jak wlecimy sobie w pięć sztuk naraz i zobaczymy naprawdę, jak tutaj masowo się ta skrzyneczka rozbuja. trzydzieści cztery złote to tak średnio najeża. Weźmy sobie kompakt modzika i sto czterdzieści złotych zapłacimy oczywiście już za takie pięć sztuk. Lecimy, otwieramy i może, może mamy jakąś M-kę. Fajny z tego co widzę stan, sto trzydzieści sześć złotych, więc tutaj grubo sto trzydzieści osiem prawie, e, dostaliśmy. Niestety wydaliśmy sto czterdzieści. No można powiedzieć, że w sumie na zero byliśmy z tego strzała, ale no musi coś teraz polecieć, bo może być cienko, dziewięćdziesiąt cztery złote. No tutaj niestety strata jakieś pięćdziesiąt ziczko. Zakręćmy sobie jeszcze tak ze dwa razy. Jak nic nie uda nam się tutaj strzelić fajnego, no to po prostu wlecimy sobie w tą skrzyneczkę na bitwie. Mam nadzieję, że już zdążyli je dodać. W sumie no te partnerów skrzyneczki dosyć szybko są wstawiane na właśnie batelki. No i tutaj sześćdziesiąt sześć złotych. No i smordeczki, niestety tutaj przy zwykłym openingu jesteśmy troszeczkę stratni, no około czterystu, jakieś pięćdziesięciu złotych, więc będzie trzeba się odkuć na bitwie. Zrobimy sobie bitwę z tą skrzyneczką. Ona była o wartości dwudziestu paru złotych. Spróbujmy ją sobie jakoś tak w miarę na faście tutaj ogarnąć i myślę, że dobra, mamy dwadzieścia osiem złotych. Myślę, że zrobimy sobie taką bitewkę na na przykład dziesięć sztuk, a na sam koniec jeszcze dorzucimy coś takiego mocniejszego, że tak to ujmę. No i jakieś tutaj z grubszej ligi, może skrzyneczki, może tutaj te z basenowych sobie dodamy po prostu. Skrzyneczka za sto złotych, wrzućmy ją sobie pięć razy, niech będzie. No i przejdźmy sobie jeszcze tutaj niżej. Może tego zakolaka dzisiaj skatujemy, bo naprawdę też jest fajna skrzynka, ale już mnie poniosło wariaty, bo mamy jedyne tysiąc pięćset e, złotych, a czy na moją skrzyneczkę będzie nas stać? No niestety troszeczkę tu brakuje, więc musimy e, troszeczkę coś tańszego po prostu ogarnąć. Może kacza tysiąc pięćset, ja pierdzielę, no dosłownie trzy grosze mi brakuje, niesamowite. E, Wolcika, Wolcika wrzućmy tysiąc czterysta osiemdziesiąt złotych, taka bitewka. Tutaj no takie gratisowe skrzyneczki, mam nadzieję, że to nam odda, jeszcze uda nam się wrócić oczywiście do punktu wyjścia i dzisiaj sobie zapierdzielmy na trzech użytkowników tysiąc czterysta osiemdziesiąt złotych. Ja mordeczki nie będę czekał, bo nie ma to sensu. Myślę, żebyśmy troszeczkę musieli poczekać. Przywołuję bota, a wam tradycyjnie przypominam o konkursie bez wymagań. Możecie sobie zgarnąć piękne sztylety o wartości osiemset złotych. Oczywiście nie ma żadnych wymagań, tak jak powiedziałem już wcześniej. Wystarczy, że przejdziecie na Discorda, linka macie w opisie. Wejdźcie sobie na kanał konkursy bez wymagań i dołączcie. To wszystko. A teraz zobaczmy, zobaczmy na co stać tą skrzyneczkę. Oczywiście tutaj tryb normalny, nie brałem żadnego underdoga. No chociaż możliwe, że to był błąd, bo dzisiaj naprawdę nic a nic nam nie chciało za bardzo lecieć. trzydzieści dwa złote, groszy, kurde, złotych już chciałem powiedzieć. Ziomuś trafia emeczkę za sześćdziesiąt jeden ziczko, więc nawet spoko dropik. My no trzy dyszki, lepsze to niż taki skinek oczywiście za dwadzieścia osiem groszy, ale, ale, ale może coś tutaj jeszcze uda nam się dogonić. No gościu aktualnie znowu trafił dobrego skina i po raz kolejny te trzy dyszki, no niestety takimi małymi kroczkami, ale no dyma nas, dyma nas jak nic. Jeżeli miałbym zostawić tylko i wyłącznie tą skrzyneczkę, to o kurwa, sto dziewięćdziesiąt prawie ziko? Co jest grane? Ej, ten tak samo. Ej, mordeczki, ja to możliwe, że mógłbym, o żeż ty w mordę, mógłbym to wygrać, nawet jeżeli bym zostawił te wszystkie e, skrzyneczki i tych nowszych nie dodawał, ale zobaczymy, jeszcze nic nie jest tutaj przesądzone, może dociągniemy taką e, stawkę do końca i może jeszcze ta bitewka nam siądzie tak naprawdę.
Orzesz ty w mordę, dwieście jeden, no ten ostatni Ryan też coś tutaj mocno zaczął trafiać i może być niebezpiecznie. sto siedemdziesiąt dwa złote A W P, ale tutaj w ogóle ceny skinów się pozmieniały masakrycznie. No i leci ostatnia skrzyneczka Wolcika, naprawdę nie jestem pewien, kto to wygrywa, ale, ale ta ostatnia skrzynka naprawdę nic a nic nie oddało i udało nam się to odegrać, więc mamy dwa tysiące sto pięćdziesiąt ziko, bardzo fajna tutaj bitewka, pięknie, że oczywiście to wygraliśmy, no to mordeczki, no dzisiaj koniec końców udało nam się wyjść profitowo, no sto pięćdziesiąt złotych, nie są to jakieś miliony, ale no udało się, bitewka siadła. Ja mam nadzieję, mordeczki, że oczywiście skrzynkę wam przetestowałem. Jeżeli mieliście już styczność z tą skrzyneczką, otwieraliście ją, fajnie jakbyście dali znać po prostu w komentarzach, co ciekawego udało wam się trafić. Mordy, ja kończę. Jeżeli się podobało, zostawcie łapę oraz zapraszam na kolejne odcinki. Wielkie yo!